Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robić maki sushi. Maki sushi, czyli maki to po japońsku rolować. No i ten rodzaj sushi składa się z ryżu i z dowolnie wybranego składnika, zawinięta w prasowane wodorosty nori, no i oczywiście pokrojona na kawałki. W naszym wypadku dzisiaj będzie to pasta z tuńczyka. Także przystępujemy do nakładania ryżu i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Delikatnie trzeba zwilżyć ręce. Mamy również sushi matę, za której pomocą będziemy zwijać rolkę. No i sushi mata jest owinięta folią, żeby nie przyklejał się do niej ryż. Także na całą powierzchnię, właściwie nie na całą, bo zostawimy od góry kawałek wolnego miejsca. Dajemy ryż, rozprowadzamy go, zostawiamy od góry troszeczkę wolnego miejsca i tutaj dokładnie do samego brzegu rozprowadzamy ryż. Troszeczkę się klei, więc wskazana woda. No i smarujemy standardowo wasabi. Musimy dopasować ilość wasabi do spożywających, ponieważ no wasabi to jest ostra sprawa. Tutaj na górze smarujemy troszkę wodą, żeby się ładnie skleiło. No i przystępujemy do nakładania pasty.
Z tuńczyka. No i pastę mamy nałożoną. Teraz przystępujemy do zwijania rolki. Łapiemy sobie ją na samym końcu, zawijamy i rolujemy, tworząc roleczkę. No i roleczkę maki sushi mamy gotową. No i to by było na tyle dzisiaj.